Siemanko moi drodzy, od razu z góry mówię, że przepraszam za mój głos, ale brzmię trochę jak stary alkoholik, ponieważ miałam płukanie yy, zatok. Dla ciekawskich nic przyjemnego.
On the warm sand we are walking.
Dzisiaj przybywam do Was z czymś bardziej kosmetycznym i nie ukrywam, że jestem mega zaskoczona. Uwaga! Będzie historyjka! Kilka dni temu rano, rano, o ile można powiedzieć, że godzina dziewiąta to jest rano. Ja śpię do godziny trzynastej, więc dla mnie godzina dziewiąta jest godziną wczesną. Nieważne. Więc kilka dni temu, kiedy sobie słodko spałam o godzinie dziewiątej, nagle do mojego pokoju weszła mama z wielką paczką i powiedziała: przesyłka do ciebie! Więc <laughs> nie ukrywam, że nieco się zdziwiłam i otworzyłyśmy razem paczkę, a tam uwaga, tam tararam, fanfary. A tam coś takiego. Jest po prostu ogromna. I dzisiaj zrobimy sobie takiego open boxa, otworzymy tą piękną y, paczuszkę, bardzo ładnie y, zrobioną, która mi się przyda. Dobra, więc otwieram i moim oczom, Boże jedyny. I proszę Państwa, na początek mamy takiego oto słodziaśnego misiaczka. No czy on nie jest przepiękny? Zobaczcie, jakie ma oczka, jak się na was patrzy. On na was patrzy. Nie no, misiak jest po prostu przeuroczy, na pewno będzie sobie gdzieś tu siedział na moim łóżku. Drugą rzeczą, jaką widzę, jest koszulka. Koszulka z logiem Under twenty i zaraz ją sobie przymierzę. Jestem już w koszulce, jak możecie zobaczyć, trochę się podniosę. Koszulka jest bardzo fajna, bardzo dopasowana, jest biała, więc mi się podoba. Pewnie będę ją nosić. Na niej właśnie jest taki fajny ludek. Pewnie zobaczycie zbliżenie. Kolejną rzeczą w moim magicznym pudełku jest takie <laughs> piękne ciastko. Niestety moje zostało kaleką, bo odpadła temu potworkowi rączka, właśnie teraz odpadła, ale zrobię wam zbliżenie i ciastko zaraz pewnie zostanie zjedzone, gdyż Maja ma apetyt. <laughs> No i moi drodzy, teraz pora przejść do części bardziej takiej damskiej, bo widzę tutaj mnóstwo kosmetyków. Nie wiem, jak ja to zużyję, ale mamy takie dwie maseczki z Under twenty. W skład jednej maseczki wchodzą aż dwie. Pierwszy krok to jest maseczka glinkowa, a drugi to jest maseczka nawilżająca. I to są takie połóweczki, je się tak, wiecie, rozkraja. Kolejną rzeczą jest tonik antybakteryjny przeciw zaskórnikom, cera wrażliwa. Hmm, hmm, hmm. Pachnie ładnie, zobaczymy, jak będzie się e, sprawdzał. Kolejną rzeczą jest Under twenty Intense Anti-Acne Peeling. Eliminacja zaskórników, regulacja sebum, głębokie oczyszczanie. Bardzo fajnie, ponieważ ja lubię te peelingi z Under twenty, nawet y, o innych kosmetykach Under twenty chcę nagrać jakąś tam recenzję o tych fajniejszych. Więc y, zobaczymy, czy mi się sprawdzi, czy będzie tak samo fajny jak ten, który już mam. Kolejną rzeczą jest fluid matujący efekt Perfect Cover.
W numerku dwa. Też zobaczymy, jak się sprawdzi, aczkolwiek kolor niezbliżony do mojej karnacji, więc pewnie komuś oddam. Kolejną rzeczą mamy multifunkcyjny antybakteryjny krem B B anti-acne. Mm. Także w kolorze dwa, więc też nie wiem, czy u mnie się <laughs> przyjmie. Najwyżej po prostu komuś oddam. Zobaczymy. Kolejną rzeczą jest coś, z czego ja się bardzo cieszę i mam nadzieję, że u mnie się sprawdzi. Jest to płyn micelarny o działaniu antybakteryjnym. Ta, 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 dwadzieścia cztery godziny przeciw trądzikowi. Ja się cieszę, że to jest płyn micelarny, ponieważ ja nienawidzę tych wszystkich mleczek, a ponieważ ja bardzo rzadko się maluję, jeśli ktokolwiek mnie zna, to ja używam tylko i wyłącznie podkładu, pudru i korektora i to jest wszystko. Ja oczu nie maluję, więc wydaje mi się, że na tą właśnie strefę taką kompletną e, mi się raczej sprawdzi. Kolejną rzeczą, moi drodzy, jest aktywny korektor punktowy o działaniu antybakteryjnym, maskujący fluid punktowy. Tarararam. Co? Aha! Słuchajcie, ja to teraz Amerykę odkryłam. To jest taka tubka i z jednej strony jest aktywny korektor punktowy o działaniu antybakteryjnym, a z drugiej strony jest maskujący fluid punktowy. No, fajnie! Zobaczymy, jak mi się sprawdzi. I ostatnią rzeczą jest rzecz, którą już mam, o której też chcę nagrać filmik taki bardziej ulubieńcy kosmetyczni i tak dalej. Jest to Multi Cleanser pięć w jednym, żel micelarny, żel do makijażu, żel do masażu, maseczka, serum na dekolt i plecy. To wygląda mniej więcej tak. Ja już ten produkt mam, jestem z niego zadowolona, ale o tym więcej w innym filmie. I to wszystko, moi drodzy, w dzisiejszym open boxie. Pudło jest ogromne, jeszcze muszę to wszystko pochować, zanim mi się to po prostu spierdzieli z łóżka. I co? Zapraszam Was na mojego Facebooka, Instagrama, Aska i tak dalej. Wszystko macie na dole, więc jeśli chcecie wiedzieć, co mniej więcej u mnie, to obserwujcie te wszystkie social media. I widzimy się w następnym filmiku. Cześć!